No i tyle. Ostry ból sparaliżował cię na chwilę.
Ach!
Opadłaś na kolana. Wszystkie dźwięki dookoła straciły ostrość, jakbyś wpadła do wody. Brakowało ci sił, aby się poruszać i mogłaś tylko patrzeć. Agr. Faun złapał Dereka, podniósł go i potrząsnął nim, jak kukłą, a potem odrzucił na bok.
Derek!
Aaron wysunął się naprzód, przyciągając uwagę fauna. Chciał potem odbiec, że odciągnąć go dalej na las. Lecz Aaron nie zdążył ruszyć się z miejsca, gdy faun odrzucił go na kilka metrów. Michael i Smoki próbowali walczyć z faunem, ale potwora nie miała się żadna broń. Agrr! Jeden ruch króla lasu i wszyscy trzej zostali odrzuceni na dziesiątki metrów.
Ach!
Przyjrzałaś się i ujrzałaś, jak z głowy Michała sączy się krew. Zadrżał jakby w konwulsjach, a potem westchnął, zamarł.
Michael?
Nie poruszał się już i wydawało się, że śpi i śni koszmary. Był śmiertelnie nieuruchomiony i nagle pojęłaś, że naprawdę umarł.
Michael!
Z piersi zaczęły wydobywać się szlochy. Wszystko wokół rozmyło się.
Michael, nie!
Faun podszedł do ciebie, zadowolony z siebie, groźny. Otarłeś łzy i zaczęłaś obserwować go nienawistnym wzrokiem. Podszedł obok ciebie. Ból w piersi nie pozwalał się podnieść. Dlatego też, żeby go zatrzymać,
Królu lasu.
zatrzymał się nad tobą. Na jego pysku pojawiły się kpina oraz poczucie wyższości nad ludźmi. Jacy wy jesteście żałośni, słabi, nikczemni. Jeszcze nie zrozumieliście, że era faunów powróciła. I tym razem, nim powrócę do świata marzeń, zniszczę wasz świat. Tak jak wy niekiedyś wybiliście moich braci, tak ja wybiję was. Wszyscy, którzy przyszli z tobą, leżeli bez przytomności lub ledwie żyli. Ty sama nie mogłaś wstać.
Czy to naprawdę koniec?
Faun podszedł do jednego z dzieci, położył mu łapę na ramieniu i otworzył paszczę. Zaczęłaś się wyplątywać z kłębiska pnączy.
Bobby!
Zauważyłaś, że twój przyjaciel leży ostatni w rzędzie, a jego głowa skryta jest w krzakach.
Trzeba pozrywać kwiaty przed jego twarzy, a wtedy on się ocknie. Ale jak do niego dotrzeć? Wstać, przezwyciężając ból, podczołgać się, spróbować obudzić któregoś z przyjaciół.
Podniosłaś się na drżące nogi, zrobiłaś kilka kroków, lecz przeceniłaś swoje siły. Z piersi wyrwał się szloch, upadłaś na kolana i po policzkach mimowolnie pociekły łzy. Faun popatrzył na ciebie, potem na Bobiego i zrozumiawszy, co chciałaś zrobić, wściekł się. Ty się nigdy nie uspokoisz? Jednym skokiem dopadł cię, ścisnął twoją szyję i chrup. Ale nie zwracać na siebie uwagi, fauna zaczęłaś pełzać w stronę Bobiego. Ból chwilami był tak silny, że zatrzymałaś się, żeby stłumić krzyk. Na szczęście udało się to za każdym razem. A potem kontynuowałaś powolne, ale skuteczne zbliżenie się do przyjaciela. Wreszcie resztkami sił chwyciłaś łapę.
Jeszcze trochę, nie wolno tracić przytomności. A!
Poprzez ból i łzy natężyłaś się i zerwałaś fioletowe kwiaty sprzed twarzy Bobiego. Skrzywił się, ale nie obudził. Wtedy wymierzyłaś mu policzek, a potem drugi.
Bobby!
Księżniczka? Gdzie jestem? Bobby odwrócił głowę i zobaczył fauna, stojącego z igłą. A! Ptaszyna się budzi? Nie!
Nie dotykaj go!
Nie, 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 nie. Faun złapał Bobiego za kołnierz, jak szczeniaka, aby spojrzeć na niego oraz, oraz ostatni, przed odebraniem mu życia. Ale Bobby brykał, krzyczał histerycznie, próbował wyrwać się z silnych łap.
Puść go!
Podnosiłaś kamień i rzuciłaś go w fauna, trafiając go w skroń. Jego głowa drgnęła od ciosu. Fauna to tylko rozzłościło. Obojętnie, jak gdyby znudził się zabawką. Odrzucił Bobiego na bok, nie odrywając od ciebie wzroku.
Na chwilę wszystko jakby zamarło. Widziałaś fauna zbliżającego się jak gdyby w zwolnionym tempie. Widziałaś przyjaciół leżących bez przytomności albo i martwych.
Dasz radę, dasz radę, księżniczka.
Ból żeber był tak silny, że kręciło ci się w głowie i czułaś nudności, a jednak próbowałaś pobiec. Ale faun dogonił cię z łatwością, złapał za szyję i podniósł nad ziemią. Odwrócił się ku tobie, by spojrzeć ci w oczy. No i tyle. Król lasu zaciągnął cię w stronę dzieci. Posadził na kolana i stanął za twoimi plecami. Złapał cię za ramiona, wbijając paznokcie w skórę. Skłonił twoją głowę do tyłu i coś wyszeptał. Spirala na jego czole zaświeciła.
Proszę, nie trzeba.
Lecz zaczynałaś już tracić siłę. Faun wciąż szeptał i szeptał i wszystko dookoła zaczęło blaknąć, niknąć w nibycie.
Pewnie tak i jest, to tyle.
Pomyślałaś obojętnie, gdy nagle... Agrr! Faun puścił twoje ramiona i sam upadł na kolana. Odwróciłaś się.
Michael!
Chwiejąc się i trzymając za głowę, chłopak stał za faunem. Jesteś cała? Michalej jęknął i opadł na ziemię, ledwie przytomny. Spojrzałaś z obawą na fauna. W jego piersi świeciło ostrze igły, wbitej od strony pleców. Zapłacicie za to! Zapłacicie! A! Ostatnia strzała z kryształowym grotem przebiła jego serce. Faun znów opadł na kolana i tym razem nie miał siły się podnieść. A! Dotknął rany, spojrzał na okrwawione palce i fioletową krew zaczęła kapać na kwiatek.
Kiedyś zabijano ich strzałami z kryształowymi grotami. Igła przecież też jest kryształowa.
Faun próbował wyjąć igłę, ale ręce jakby go nie słuchały. Ty! Wściekłość dodała królowi lasu sił i chwycił cię za rękę, ściskając dłoń, aż zachrzęściła.
Puść mnie!
Tacy jak ja widzą przyszłość, wiesz? I widzę, jak umrzesz. Chcesz popatrzeć?
Ach, wyrwać się i nie patrzeć, spojrzeć śmierci w oczy. Puść mnie!
Wyrwałaś rękę, odepchnęłaś od siebie króla lasu. Jego słowa zaniepokoiły cię nie na żarty.
Zobaczyć swoją śmierć. Jak mogłabym żyć po czymś takim?
Faun zakaszlał, puszczając cię bezsilnie. Spirala na jego czole błysnęła na czerwono, a potem zgasła. Faun upadł w mgnieniu oka. Zdrętwiał, a potem pokrył się pęknięciami. Powiał wiatr, unosząc szczątki tego, co było niegdyś królem lasu. Upadłaś na kolana i rozpłakałaś się z bólu, ale on zrobił się od tego jeszcze silniejszy i starałaś się jak najmniej poruszać. Księżniczka. Bobby podbiegł do ciebie, zdjął bluzę, potem koszulę, a potem znowu włożył bluzę. Rozerwał koszulę na dwie części i obwiązał wokół twojej piersi.
Aj!
Wytrzymaj. Chciałaś się położyć, ale Bobby ci na to nie pozwolił. Nie wolno, masz złamane żebra, siedź spokojnie, niedługo nadejdzie pomoc. Jego głos drżał, ale chłopak starał się trzymać się w garści. Na miejscu, gdzie umarł faun, zobaczyłaś igłę. Leżała samotnie na ziemi, jak gdyby nie poniosła winy za cały ten chaos. Postanowiłaś.
Zachować ją, zniszczyć. Jest niebezpieczna i nie powinna nigdy wpaść w niczyje ręce. Bobby, zakop albo rozbij tę igłę.
Nie lepiej, żeby wróciła na miejsce, z którego ją wzięłaś? Machnęłaś ręką.
Zobaczymy.
Ile by Bobby się nie starał, ile by nie walił igłą w kamień, na krysztale nie pojawiło się ani jednego pęknięcia. Wtedy zakopał ją głęboko w ziemi. Rozejrzałaś się po polanie, zatrzymując wzrok na śpiących dzieciach. Strach pomału zniknął, poziom adrenaliny spadł, a ból i zmęczenie powracały. Zawisłaś na ramieniu Bobiego i zdążyłaś tylko wyszeptać.
Chyba daliśmy radę.
A potem straciłaś przytomność. Zegar kołysał się z boku na bok. Głośny, rytmiczny dźwięk z jakiegoś powodu budził w tobie lęk. Od waszego zwycięstwa nad faunem minął tydzień. Miasto nie mogło się uspokoić. Nagłówki gazet wciąż krzyczały, wspominając o Johnie.
I on na to zasłużył. Księżniczka, wszystko z tobą w porządku? Co? Jeśli chcesz, możesz sobie wziąć ten zegarek. Ty tak na niego patrzysz. Nie, dziękuję.
Pani Hill jeszcze raz przeszła się po sklepiku, oglądając towar, jak ktoś, kto chce go kupić.
Dziękuję, że przypilnowałaś sklepu. Mam nadzieję, że nie było to dla ciebie kłopotliwe. No jak to pani powiedzieć? Prawdę mówiąc, coś się wydarzyło. Wszystko zaczęło się od próby kradzieży pani kryształowej igły.
Pani Hill od razu podbiegła do szafki i zaczęła ją przetrząsać.
Och, co? Ukradli?
Opowiedziałaś o wszystkim, co się wydarzyło, a kiedy mówiłaś o Aaronie, na jej twarzy pojawił się ciepły wyraz. Ale nie pytałaś o ich wzajemne stosunki. Pani Hill słuchała cię, jak dziecko słucha baśni. To z zachwytem, to z lękiem, to z niecierpliwością, czekając na ciąg dalszy. Koniec końców, wysłuchawszy historii, posmutniała.
Zuch z ciebie, księżniczka. A jednak szkoda, lepiej oddałabyś igłę mnie. Z niej powodu były tylko nieprzyjemności. Jej miejsce jest pod ziemią. Może i masz rację.
Odezwał się dzwoneczek na drzwiach.
Och, znowu pan Mr. Davies?
A któż jeszcze? Nikt inny tu nie przychodzi.
Pani Hill, pójdę już. Nic panu nie sprzedam, proszę to zapamiętać.
Uparta kobyła.
Z doskonałym słuchem. Stanąć po stronie pani Hill, stanąć po stronie dyrektora muzeum, nie mieszać się.
Pośpiesznie wyszłaś ze sklepiku. Mama siedziała na podłodze, grzebiąc w jednym z pudełek.
Co robisz? Ach, kochanie, już jesteś. Jak żebra? Ciągle jeszcze bolą, ale już lepiej. Pomóż mi, bo nie sprawimy się z tym do wieczora. O czym ty mówisz? Kochanie, postanowiłam, że powinna się trochę rozerwać. Dziś jest przecież Halloween. Proponujesz, żebym włożyła kostium i poszła prosić o cukierki? Proponuję założyć kostium i poczekać na imprezę. Tu, w domu? Tak, mam nadzieję, że nie masz nic przeciwko. Zaprosiłam mnóstwo ludzi. Powinno być fajnie. A teraz szybko biegnij na górę i wybierz kostium. Och, no dobrze.
Jak gdyby był. Wróciwszy do dzieciństwa, pobiegłaś do swojego pokoju. Na łóżku leżały trzy elegancko złożone kostiumy.
Kiedy weszłaś na dół, mama już wypatroszyła wszystkie pudełka i czekała na ciebie.
Strasznie wyglądasz, strasznie ładnie. Błyskotliwy komplement. Nie bądź nudziarą, jak wszystko ozdobimy? Nastrojowo? Oryginalnie. Och, to po prostu super zuchy z nas. Jestem pewna, że spodoba się twoim przyjaciołom.
Rozległ się dzwonek do drzwi.
A oto i goście.
Do domu wlał się cały tłum. Każdy, kto wchodził, wpychał ci coś w ręce, ciasto, jedzenie, ozdoby itd.
Kiedy ich zapraszałam, myślałam, że połowa i tak nie przyjdzie. Nie sądziłam, że moja córka jest tak popularna.
A jest, cześć księżniczka.
Świetny kostium. Twój też. Wygląda na to, że tylko dziewczyny postanowiły wyglądać świątecznie.
A właśnie, że nie.
Szlafrok się nie liczy jako kostium Bobby.
Jestem rzymskim cesarzem.
No tak. Impreza dopiero się zaczęła? Wynajęliście kogoś, żeby tak wszystko udekorował? Nie zrobiłyśmy to same. Co ty tu robisz, Adel?
Jesteśmy zaproszeni. Adele trzepnęła Steve'a w rękę.
Nie potrzebujemy zaproszeń. Posuń się.
Adele odepchnęła Stefani i weszła do salonu.
Stefani! Przepraszam.
Jako ostatni przyszli Michale i Luke. Serce od razu zabiło mocniej.
Do kogo podejść? Do Michaela, do Lukea. Przyszedłeś?
Mam sobie pójść? Objętnie machnęłaś ręką.
Jak chcesz.
Księżniczka, proszę wybacz mi. Wiem, że wszystko ci opowiedzieli.
A co takiego?
Mogłem zrobić sporo głupstw wtedy na polanie, ale nie zrobiłem. Zmieniłem się od tamtej pory naprawdę. Nie chcę, żebyś miała do mnie pretensje.
Wszystko w porządku.
Zaczęłaś się cofać z niecierpliwością.
Słuchaj, czekają na mnie.
Tak, oczywiście, baw się dobrze.
I ty też.
Poszukałaś spojrzeniem Lukea.
Tej rozmowy nie da się uniknąć, trzeba go przeprosić.
Gdy Luke zobaczył, że się zbliżasz, jego pierwszym odruchem była próba skrycia się w tłumie. To było zabawne i roześmiałaś się lekko.
Mam nadzieję, że mnie nie unikasz.
Mówiąc szczerze, troszkę.
Wybacz, że pomyślałam, że masz coś wspólnego ze zniknięciem dzieci.
Nawet ze mną nie pomówiłaś, nie zapytałaś.
Luke, ty naprawdę zachowywałeś się dziwnie, nie miałam racji. Mówiłeś o jakimś artefakcie, którego rodzice nie mogą kupić. A ja pomyślałam, że to właśnie igła jest tym nieosiągalnym eksponatem. A poza tym spowiłeś wszystko aurą tajemnicy.
I z tego powodu powinienem obowiązkowo być łajdakiem. Jego wargi wykrzywiły się w gorzkim uśmiechu. Wzięłaś go za rękę, pociągnęłaś ku sobie.
Luke, tylko nie oddalaj się ode mnie.
Zraniłem się, po prostu skaleczyłem, a ty popatrzałaś na mnie zupełnie jakbym... Potrząsnął głową, zamknął oczy. Nigdy więcej tak na mnie nie patrz.
Luke, jeśli chcesz, możemy się rozstać, chodź do mnie.
Z początku zdziwił go twoje słowa, a potem zamyślił się. Nie wiem.
Nie jesteś pewien, czy chcesz ze mną być?
Zrozumiałem, że mi nie ufasz. Że łatwiej jest ci uwierzyć w to, że jestem winien, niż w to, że to tylko zbieg okoliczności. Pomyślał przez chwilę jakiś czas i jakby rozzłoszczony własnymi rozważeniami wybuchnął. Tak niech będzie, chcę się rozstać.
Ale Luke...
Wziął cię za rękę, pogłaskał po policzku. W mąż jeszcze jesteśmy przyjaciółmi. Zawsze możesz liczyć na moje wsparcie. Umilkł, przełknął ślinę i w porywie uczuć wybiegł z salonu.
Luke.
A ty stałaś bez ruchu. Podbiegła do ciebie Serafina.
Hej, a może tak nie będziemy się wyróżniać i też potańczymy? Jestem zawsze za, wiesz przecież. Wiem. Co, pójdziemy?
Po waszym powrocie na dół zauważyłaś, jak zmieniła się sytuacja. Mama rozmawiała z Michaelem, który widocznie znalazł do niej podejście. Michael coś tam opowiadał, a mama zanosiła się śmiechem. Bobby tańczył jakiś dziwaczny, ale zabawny taniec, a Candy i Derek próbowali go naśladować. Adele i Steve też tańczyli. Twarz Adele przyjęła wyraz wyższości, ale czasem łagodniała pod wpływem jakichś słów kolegi.
Aha, ha, ha, ha.
I wtedy zaczynała się śmiać, zapominając o całym otoczeniu. Zadzwoniono do drzwi.
Kto to jeszcze może być?
Na progu stał Aaron z czarnymi smokami.
Co wy tu robicie?
A co, nie cieszysz się?
Nie, po prostu.
Możemy wejść, chłopaki marzną. Jeszcze czego?
Tak, ach tak, wejdźcie.
Odeszłaś na bok, przepuszczając smoki. Z ich przyjściem stało się wyraźniej ciszej. Wszyscy goście zaczęli szeptać, skąd ich znasz, dlaczego przyszli na twoją imprezę. W ich spojrzeniu ku twojemu zdziwieniu widać było zachwyt i zawiść.
Widocznie wielu marzy o tym, żeby być za pan brat z czarnymi smokami.
Było niełatwo, ale daliśmy radę. A ty pokazałaś, że jesteś naprawdę odważną dziewczyną. Jako wyraz szacunku, a także z okazji zwycięstwa, czy przyjmiesz skromny prezent od czarnych smoków? Wiśnia podał ci kilka pakunków. Wybieraj.
Udekorowana kurtka czarnych smoków. To jak, przyjmujecie mnie do swojej bandy?
O nie, myślisz, że to tak łatwo? Aaron puścił ci oko i poszedł dalej. Smoki posłusznie poszły za nim. Od razu stali się gwiazdami wieczoru. Adele złapała cię za rękę i nerwowo wyszeptała ci w ucho.
Skąd znasz szefa smoków?
Wzruszyłaś tylko ramionami, uśmiechając się zagadkowo i poszłaś tańczyć razem z przyjaciółmi.
Księżniczka, nie masz nic przeciwko temu, że doleję whisky do ponczu twojej mamy?
A nie masz nic przeciwko temu, żebym ja ci nalał?
Kto to?
Przyczyna twojej przyszłej bezsenności.
Księżniczka. Bawcie się dobrze.
Zawołał cię Derek, zapraszając do przyłączenia się do tańców. Bawiłaś się tak dobrze, że na długo zapamiętałaś ten wieczór.
Dzisiejszy dzień. Cicho, słyszysz? Derek zatrzymał cię i zasłonił sobą, chroniąc przed potencjalnym niebezpieczeństwem. Zatrzymałaś się posłusznie. Dźwięk był całkiem cichy, ale wciąż narastał. Już dawno się tak nie bałaś. Trzask.
Ach! Pójść w stronę dźwięku, schować się za Derekiem, uciec jak najdalej. Derek!
Schowałaś się za plecami Dereka. Wczepiłaś mu się w rękę. Ostrożnie podszedł w dźwięku. Nic tam nie ma, nie bój się. Na jakiś czas zrobiło się cicho. Szeleściły liście gdzieś dalej, daleko zachuchała sowa. Lecz znów zatrzasnęły gałązki, tym razem gdzieś z góry. Uważaj! Jakby coś spadło mu, łamiąc je. Wciąż niżej i niżej, póki nie upadło ci pod nogi. Podniósłszy to, obejrzałaś w blasku księżyca.
A!
Twój krzyk rozszedł się echem po lesie.
Nie, nie, nie.
To była maska, ta sama, która do tej pory nie pozwalała ci spać spokojnie. On wrócił.